Słyszymy dzisiaj w Ewangelii: wy jesteście solą ziemi, wy jesteście światłością świata. Nie ukryje się miasto położone na górze. Te słowa Chrystusa są skierowane do, do ciebie. Ty jesteś tą solą. Ty jesteś tym, który zachowuje smak. Ty jesteś tym, który konserwuje to, co jest dobre. Ty masz w sobie te dobre słowa, dobre gesty. Ty masz w sobie to, bez czego inni nie mogą przeżyć tego dnia dobrze, godnie, szczęśliwie. Ty musisz dzielić się swoją solą, swoim uśmiechem. Po to, aby i twój dzień, i życie innych miało prawdziwy smak. Żeby było słoneczne, żeby było pełne radości. Ale to nie tylko nasza osobowość, to nie tylko nasza indywidualność daje to światło, jest tym miastem położonym na górze. To również to, co jest naszą głęboką tożsamością. To to, że jesteśmy chrześcijaninami. To to, że przez łaskę Chrztu Świętego Bóg odcisnął na nas piętno swojego piękna. Smak swojej soli, swojej łaski. Czy zgadzasz się dzisiaj świadczyć o Jego miłości? Świadczyć o wymaganiach Jego przykazań? Tak ciężko jest odpowiedzieć na to pytanie, dlatego że nie wiemy do końca, o co nas Bóg dzisiaj poprosi. W jakiej sytuacji się znajdziemy. Może ktoś będzie się z nas wyśmiewał. Idziesz na mszę, będziesz się modlił. A cóż ci Pan Bóg daje? Może zachwieje się nasza wiara. Ale On mówi, ty jesteś solą, masz w sobie smak. Jeśli sól utraci swój smak, czymże ją posolić? Jakby kłóci się z nami wewnętrznie. Czy chcesz podjąć z nim ten dialog, tą wspólną pracę, aby tą łaskę przekazywać dla innych? Łaskę Jego zbawienia. Łaskę tego, że On chce nas prowadzić do życia wiecznego. Nie tylko do szczęścia tutaj na ziemi, ale do radości wiecznej. Tak często mówimy to, co inni widzą w nas, nasze wady, nasze niedoskonałości, to tak naprawdę jest skandaliczne. Nie bój się tego. Smak zawsze jest bardzo, bardzo różnorodny. Czasem, jeśli jest to nowy smak, długo się zastanawiamy, z czym można go skojarzyć. I może dlatego ludzie niekiedy mówią nam, tak naprawdę trzeba, żeby Chrystus, On sam dawał nam smak. Kiedy widzą nasze niedoskonałości, tak naprawdę porównują nas z samym Chrystusem.
Nie jesteśmy wystarczająco smakowici, świetlani. Nie jesteśmy wystarczająco oddani Chrystusowi, ale porównują nas z Chrystusem. I może dlatego Chrystus mówi nam, Ty jesteś światłością świata. Wy jesteście solą ziemi, aby nas porównywano z Nim samym. Czy zgadzasz się wejść na tą drogę? Czy zgadzasz się posmakować Chrystusa, żeby ten smak przekazać innym? To słowo jest tym smakiem. Spróbuj go. Napij się z Jego rzeki. Wtedy ci, którzy się z tobą spotkają, odczują, że jest w tobie coś więcej. Jest głębsza tożsamość, niż to, co tak naprawdę sam o sobie wiesz. Bóg jest nieskończony. Bóg jest dobry. Bóg jest pełen miłości. I tą dobroć, tą miłość, tą nieskończoność mamy przekazywać.